Siema! Nagrałem, jak przerobiliśmy dwa amortyzatory, żeby pasowały na przód do mojej Zero 10X. Ogólnie to potrzebujesz dwie sztuki, jednej 125 mm i drugiej 150 mm. Od razu dodam, że trzeba wybić tulejkę, bo nakrętka ci nie wyjdzie. Ja mam imadło, to mi o wiele łatwiej. Można to oczywiście złapać drugim kluczem, a najlepiej po prostu włożyć duży śrubokręt w dziurę, gdzie jest tulejka i też będziesz miał dobry chwyt. Nakrętkę złap przez jakąś szmatę, żeby jej zbytnio nie porysować. Nakrętka ma normalny gwint. Jak odkręcisz tą dużą nakrętkę, powinno się wszystko rozlecieć, wyciągasz sprężynę i tą wielką podkładkę blokującą. Tutaj najważniejsze, łapiesz kluczem na końcówce, żeby nie zgnieść gwintu, bo nie odkręcisz. I najlepiej przez jakąś tekturę, wtedy nie porysujesz nakrętki aż tak bardzo. Doszliśmy do wniosku, że lepsze do odkręcania by były szczypce zaciskowe, takie jak na załączonym zdjęciu, bo raz zaciśniesz i sobie kręcisz przy zakręcaniu. Do wyciągnięcia tłoczka imadło jest bardzo przydatne, bo wystarczy coś podłożyć na wysokość tulejki i zrobić dźwignię ze śrubokrętów, a inaczej to trzeba się namęczyć, bo tłoczek nie chce tak po prostu wyjść. Jak sobie wkręcisz amortyzator w imadło, to będziesz miał go w pionie i na pewno ci się olej nie wyleje przy wyciąganiu tłoczka. No i trzeba poczekać, aż olej ścieknie sobie z tłoczka. Jak już mamy dwa rozłożone, to podmieniamy sobie tłoczek i sprężynę z drugiego amortyzatora. Czyli jak mamy zbiorniczek z olejem od 125, to zakładamy sprężynę i tłoczek od 150 mm. I składamy wszystko do kupy.
O, i tutaj przy zakręcaniu właśnie te szczypce zaciskowe były lepszą opcją. Tą czapeczkę tłoczka dokręcacie kluczem, aż dojdzie do samego końca i nie będzie widać gwintu, który trochę jest mniejszy niż gwint od tej dużej nakrętki, która trzyma sprężynę. Przy krótkiej sprężynie i krótkim tłoczku bez problemu można wkręcić nakrętkę. Dokręcamy sprężynę i im bardziej dokręcisz, tym będziesz miał twardszy amortyzator. Nie zapomnieć, że trzeba z powrotem wybić tulejkę. I jeden jest już gotowy. Przy drugim tak samo podmieniamy tłoczek i sprężynę na to, co nam zostało.
Jeszcze raz przypomnę, że łapiemy na końcówce, broń Boże na środku tej czapeczki. Przy długiej sprężynie i krótkim tym zbiorniczku na olej nakrętka łapie na samej końcówce, ale bez problemu można ją nakręcić. I na koniec zbijamy tulejkę i mamy dwa amortyzatory 137 mm, które idealnie pasują na przód. Jedna różnica to taka, że jeden amortyzator ma 1 cm skoku, a drugi ma około 2 cm skoku.
Jakby coś to przysyłać, ja będę rozbierał. Prościzna.